6 sierpnia 2025 roku kończy się druga i ostatnia kadencja prezydenta Andrzeja Dudy. W związku z tym postanowiłem zaprezentować wam 10 najlepszych, najzabawniejszych momentów z udziałem prezydenta Andrzeja Dudy, które pewnie wielu osobom zapadły głęboko w pamięć. Zacznę od pewnej piosenki, którą prezydent Duda opublikował na YouTube 11 maja 2020 roku.
Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy, my to oni, oni my. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Wszyscy razem chwała im.
Utwór został nagrany w ramach akcji Hot 16 Challenge, podczas której zbierane były pieniądze na pomoc pracownikom służby zdrowia w walce z koronawirusem. Od maja 2020 roku utwór został odtworzony na YouTube ponad 15,5 miliona razy, więc nie powinno dziwić, że tekst piosenki stał się kultowy i od razu kojarzy się z prezydentem Dudą. 16 listopada 2017 roku na Uniwersytecie Rzeszowskim miało miejsce niezapomniane i wyjątkowe wystąpienie prezydenta Andrzeja Dudy.
Ja Państwu powiem, że ja pracuję cały czas. Prawda. Ja się cały czas czegoś uczę. Bez przerwy. Ja się uczę w mieszkaniu, ja się uczę w samochodzie, kiedy jadę, ja się uczę w samolocie, kiedy lecę. Ja się cały czas czegoś uczę. Jak się nie uczę tego, co mam powiedzieć, to się uczę tego, co będę chciał kiedyś powiedzieć. I wydaje mi się, że warto w związku z tym, więc czytam jakąś książkę. Jeżeli nie, to siedzę i uczę się języka, nowe słówka. Cały czas się czegoś uczę, bo uważam, że to jest jedyna droga do tego, żeby cały czas trzymać się na wysokim C.
Wiele osób podejrzewało, że prawdopodobnie prezydenta dopadła choroba filipińska. Jeśli tak było, to zaatakowała ona ponownie prezydenta Dudę 17 maja 2021 roku. Tego dnia udzielił on wywiadu telewizji w Polsce.pl, gdzie wyjaśnił, jak postrzega bycie głową państwa.
Jak masz być prezydentem, musisz być twardy. Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście. No nie, tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów.
Jako bonus zaprezentuję wam jeszcze jedną ciekawą wypowiedź prezydenta Dudy, która padła w trakcie tego wywiadu.
O, wiem. Człowiek zadaje sobie jedno pytanie. Ono ma fundamentalne znaczenie. Czy mogłem zrobić więcej?
No nie, no już byłem na granicy fizycznej wytrzymałości. Więcej by się nie dało zrobić.
Prezydent Andrzej Duda naprawdę był twardy, co udowodnił w trakcie szczytu przywódców państw NATO w 2022 roku. Poproszony przez dziennikarkę o komentarz w sprawie działań Putina na Ukrainie oraz tego, że przywódca Rosji sugerował pójście dalej na zachód ze swoimi wojskami, prezydent Andrzej Duda odpowiedział.
Powiem tak, może nie będzie to jakoś bardzo polityczne, ale to jest takie powiedzenie w Polsce, brzydkie zresztą, nie strasz, nie strasz.
Dodał także coś, co naprawdę bardzo mi się spodobało i co odważny przywódca silnego państwa powinien w tej sytuacji powiedzieć.
Jeżeli ktoś będzie chciał nas zaatakować, zwłaszcza jeżeli będzie chciał nas zaatakować czy to od strony północnej, czy od strony wschodniej, czy w ogóle z jakiejkolwiek innej, musi liczyć się z tym, że my twardo staniemy do obrony swojej ojczyzny. Podkreślam jeszcze raz, obrony swojej ojczyzny. A zapewniam, że jest wystarczająco rozległa, żebyśmy mieli gdzie napastników pochować.
Były też takie wystąpienia prezydenta Dudy, w trakcie których próbował on wyjaśnić wyborcom takie kwestie jak chociażby wzrost cen w sklepach.
Proszę Państwa, no ceny rosną. Tak, ceny, proszę Państwa, rosną. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że ceny rosną, ale musicie mieć Państwo świadomość, że jak rosną wynagrodzenia, to niestety rosną też i ceny. Dlaczego? Bo przedsiębiorcy podnoszą ceny, dlatego że im wzrastają koszty. Jak im wzrastają koszty, to oni sobie starają się to zrekompensować wzrostem cen. To są niestety normalne mechanizmy gospodarcze. Nic nie zdołamy na to poradzić. Ale przynajmniej możemy starać się działać tak, żeby były podnoszone te świadczenia dla tych, dla których to zależy, no de facto w 100% od polskiego państwa.
Jeśli komuś w sklepach jest za drogo, to zawsze może wsiąść na rower i zrobić sobie tani koktajl. W listopadzie 2018 roku podczas Kongresu 590 w Jasionce na Podkarpaciu prezydent Andrzej Duda zwiedził stoiska laureatów ubiegłorocznej edycji Nagrody Gospodarczej Prezydenta RP. Nagroda przyznawana jest firmom, które wnoszą wkład w rozwój polskiej gospodarki, budując jej pozytywny wizerunek na świecie. Prezydent Andrzej Duda jest znany ze swojego świetnego poczucia humoru. Jego żarty są tak dobre, że idealnie nadają się pod przeróbki ze znanych filmów.
Z Europy leci samolot pełen rektorów. No i niestety nastąpiła awaria i samolot gdzieś w okolicach Afryki Równikowej spadł do dżungli. No na szczęście większość pasażerów jakoś przeżyła, no ale miejscowe plemię ogarnęło wszystkich rektorów i niestety, ale wszyscy rektorzy zostali zjedzeni, poza jednym.
Poza panem profesorem Ryszardem Tadeusiewiczem, rektorem AGH. Dlaczego? Bo wódz plemienia był jego kolegą ze studiów na elektrycznym na AGH.
Prezydent Duda ma też świetny refleks i potrafi całkiem normalną sytuację zamienić w coś zabawnego, co wielu z nas zapamięta już na zawsze.
Zazdrością tutaj patrzy na jubileusz dwustulecia szkoły. To jest zresztą mąż kończył szkołę, w której ja pracowałam.
Tak, tak, ale żeby była pełna jasność, nie pracowała tam wtedy, kiedy ja tam chodziłem.
Prezydent Andrzej Duda oprócz świetnego poczucia humoru ma również talent do tańca, co udowodnił 2 czerwca 2018 roku podczas spotkania młodych Lednica 2000. Na koniec zostawiłem nagranie prezydenta Andrzeja Dudy, w którym odpowiada na bardzo ważne pytanie jednego z widzów.
Czy jest szansa, że poratuje pan Stanisława Żółtka szlugiem albo chociaż złotóweczką? Od ponad 3 lat nie palę papierosów i udało mi się utrzymać pod tym względem to postanowienie, które podjąłem wtedy 13 stycznia 2017 roku i cały czas się w tym postanowieniu trzymam. Od tamtego dnia ani jednego papierosa, więc po prostu nie mam papierosów, więc nie mógłbym go poczęstować.
To już wszystkie najlepsze i najzabawniejsze momenty z prezydentem Andrzejem Dudą, jakie na dzisiaj dla Was przygotowałem. Czy znacie może jakieś inne ciekawe sytuacje z prezydentem Dudą, które powinny znaleźć się w tym nagraniu? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.